Anon, level 22. Mieszkaj w patologicznej części Pragi Północ. Wróci do domu z myślą, by pograć w Minecrafta. Usłysz awanturę za oknem. Jakieś grupy dresów się spotkały i ich byczki się napierdalają. Nie możesz się skupić na własnych myślach. Drą się już od kilku minut nie przestają. Wpadnij na pomysł, co zrobić, żeby się zamknęli i skończyli tę szamotaninę. Krzyknij przez okno z całej siły. Uwaga, on ma nóż! O ja pierdolę. Oni nie przestali walczyć! Każdy wyciągnął kosę i tną się do krwi! Grupy dresów myślą, że ci drudzy oszukują i wyciągają skitrany sprzęt. Przez kolejne minuty słychać, jak się mordują. Przyjeżdżają ambulanse na sygnale, starające się uratować kogo mogą, ale kilkanaście dresów to ich trupy. Ci, co przeżyli, wołają znajomych i kolejni przyjeżdżają się napierdalać. Przyjeżdża policja, ich rozganiają do domów strzałami w powietrze. Robią łapaninę, żeby mieć świadków. Dresy krzyczą z okien, mamy lamentują, dzieci wyją ze łzami. A ja chciałem sobie w spokoju pograć w Minecrafta.